Unless I stuck by you. You're the sunflower. You're the sunflower.
Sipping coffee like you on a late night show.
Mm, yeah, yeah, yeah. Oh, that's kind of cute, the front.
Body has to know. You catch me like it's
A więc dzisiaj jedziemy sobie na meczyk,
V N L.
czyli Liga Narodów po polsku. No, no, no. I właśnie jesteśmy w Anaheim, zaraz wam pokażemy widoczki. Ogólnie hala jest tuż przy Disneylandzie, kumacie to?
Właśnie. Idziemy na dwa mecze. Najpierw na Iran, Argentyna, a później Francja, U S A.
I wszystko wam pokażemy. Misia, idź! Misia, wychodź! Słuchajcie, jesteśmy przy hali, o tutaj Bułgaria sobie chodzi po ulicy. No, oni tam byli, a Disneyland jest o tam.
Kiedy dotarłyśmy na nasze miejsca, okazało się, że siedzimy w sekcji fanów Iranu. Yy, Wszyscy bawili się świetnie, głośno krzyczeli, śpiewali. Niestety nic nie rozumiałyśmy i no aż tak się dobrze nie bawiłyśmy, co można zobaczyć na mojej minie.
Misia, głośniej! No i co?
Śmietana, śmietana! Zaraz się zaczyna drugi mecz. U S A, Francja.
Misia, co się stało?
Są, żebyśmy wyszły i weszły z powrotem, a spójrzcie na tę kolejkę. No masakra, no. A my na dwa mecze zostajemy. Czekamy w kolejnej kolejce. Udało nam się wejść do środka. Idziemy znaleźć nasze miejsca.
Czekajcie, ja wam pokażę mojego crusha na ten mecz. O, tutaj Raselek. Piękny, beautiful man. O, o, yes.
So close. Tak jakbym ja to z nim.
Go Erik! Let's go! Yeah!
Olympic champion Team France! The starting lineup for Team U S A! Number one, Matt Anderson! Number twenty-two, Erik Shoji! I want you to make some noise if you're cheering for Team France!
How to speak cat lesson two. Which means, come here.
Heading onto the court are some very familiar faces. Very familiar faces.
Patrzcie, jak blisko jest Erik. Na wyciągnięcie ręki. A musisz mi zadawać pytania.
E, dobrze. <clears throat> Dzień dobry, pani Michalino.
Dzień dobry, witam serdecznie.
A więc e, dlaczego dzisiaj e, przegrano?
A to przegrana? To nie, jeszcze, a no Francja, no musiała przegrać Francja, no niestety, bo Team U S A, Team U S A.
U S A! W ogóle to jest ten TikTok, jak się woła kota, co nie? Zrobiłam to na jednym z zawodników z U S A. Zadziałało. Mamy z nim zdjęcie. Zaraz tutaj właśnie tutaj wkleję.
Mamy zdjęcie. Ma.
<laughs> Więc no, działa, działa, słuchajcie, nawet na siatkarzu.
Patrzcie, jak ładnie tutaj jest. Ładnie, co nie?
Pięknie! A więc czuję się już spełniona.
Mamy zdjęcie z Erikiem Shoji.
Więc możemy iść.
No, vlog z V N L możemy zakończyć.
<laughs> Dzięki, że byliście z nami.
Pa, pa!
Elo!